Chłopak upuścił kawałek kurczaka i widząc, że jego ostatni kawałek KFC zaraz spadnie na ziemię, zaczął myśleć o rozwiązaniach. Talerz był bardzo daleko, więc musiał złapać go rękami, ale kurczak spadał bardzo szybko i wyglądało na to, że nie ma wystarczająco dużo czasu, więc z prędkością dźwięku wyciągnął telefon i zadzwonił do swojego nauczyciela fizyki, który był w innym kraju. Gdy tylko nauczyciel go usłyszał, zamknął wszystkie drzwi i z ultra szybkością zaczął rysować na tablicy. Zanotował wzrost Pabla i prędkość spadania kurczaka. W mniej niż 2 sekundy obliczył, że jeśli Pablo sięgnie po talerz w mniej niż 0,2 sekundy i rzuci nim w kierunku kurczaka z prędkością 0,5, to może uda mu się go złapać. Gdy tylko Pablo to usłyszał, wiedział, że to teraz albo nigdy, więc w następnej sekundzie zebrał całą swoją siłę i rzucił talerzem z ostatnią nadzieją. Ale ponieważ użył za dużo siły, talerz poleciał za daleko. Jeśli chciałby zmienić pozycję talerza, potrzebowałby czegoś szybkiego i precyzyjnego. Wtedy przypomnieli sobie o swoim wujku i zadzwonili do niego. Wujek, używając snajperki, obliczył pozycję kurczaka, skalibrował celownik i pociągnął za spust w ostatniej chwili. I w końcu uratowali kurczaka z KFC przed upadkiem na brudną podłogę, ponieważ